kanale i słuchajcie, dzisiaj jesteśmy w Minecrafcie. No i słuchajcie, dzisiaj, no jak powiedziałam, jesteśmy w Minecrafcie. Subskrybujcie mój kanał, kliknijcie, to będziecie na mój kanał. I okej, dzisiaj będziemy robić tam takie różne rzeczy, nawet nie wiem jakie. <laughs> Jakieś budowlce. Co ty, Hubert, robisz? Dobra, słuchajcie, bo tu Hubert robi jakieś głupoty. Dobra. Dobra. Dobra, słuchajcie, bo tu Hubert się uderzył w kąt. No to troszkę będzie zajmowała, słuchajcie, widzowie. Będziemy robić takie, słuchajcie, rzeczy. No i słuchajcie, tutaj będzie taki, no tutaj będą takie różne jakieś budowlane rzeczy, jakieś tam różne inne. To może, słuchajcie, zrobimy tak, że tutaj zrobimy dzisiaj mur i jeszcze jakieś ładne rzeczy, a w następnym filmiku będę robiła srebrny przycisk albo złoty. To już, słuchajcie, ja będę musiała zastanowić się. Okej. Co dopiero słońce jest tutaj? A ja już tyle zrobiłam. Okej, słuchajcie, no może zrobimy tak 4 na 4 albo 10 na 10. Okej, 52, 2, 1, to było. Dobra. No i to wygląda nawet super. Nawet super. A! Chyba, słuchajcie, chyba... No dobra. Słuchajcie, chciałabym wam podziękować za tyle wyświetleń. Chyba już, słuchajcie, nie, chyba jeszcze troszeczkę, jeszcze tak troszeczkę i będzie chyba 100, tak mi się wydaje. Kiedy patrzyłam na swój kanał, to jeszcze tak troszkę brakowało, ale pewnie już dobiliście tyle. I za to bardzo wam dziękuję.
Uwu, uwu, uwu. <laughs> Bardzo wam dziękuję. No i w ogóle życzę wam miłej, szczęśliwej Wielkanocy. Bo słuchajcie, jutro będzie taki wielki dzień Wielkanoc. I słuchajcie, może nagram to, jak może na przykład z Hubertem w Map City będziemy świętować Wielkanoc. Co ty na to, Hubert? Bo tutaj Hubert jest, tutaj jest, ale słuchajcie, Hubert już tutaj nie będzie się odzywał, prawda? No i okej. No i słuchajcie, no jak mówiłam, życzę wam najlepszej Wielkanocy świata. Dobra, my tu już już robimy budlo. Już robimy tutaj wieżę. Kurde, dopiero tyle zrobiłam. Jak to? Gdyby tutaj byli jeszcze trzy osoby, no to poszłoby to o wiele szybciej. O co jest? What the hell? Ej! Co jest? Patrzcie! O co chodzi? A. Co? Patrzcie. Czekajcie. A tam jest wioska, wow.
A tata nie ma?
Przepraszam.
Mama tutaj?
Okej, chyba już jest tak na wystarczająco duży i długi. Więc to chyba cały. I zrobimy tutaj, a może zrobimy taki troszkę bardziej dłuższy, bo nie wiem, czy wystarczy miejsca na przycisk. Po jednej stronie będzie złoty przycisk, a po drugiej srebrny.
Oj. Co? Ała! Tylko nie bij mnie.
Dobra.
Nie bij. Proszę, nie.
Tylko mnie bije, Ika. Moją piłkę tutaj. Moją piłkę. Piłkę tutaj.
No chyba na tyle wystarczy. Tylko tutaj będzie trzeba jeszcze.
Właśnie. Tam jest piłka, ja mam piłkę. Dobra, wyjmuję ją.
Dobra. W ogóle słuchajcie, dawno nie było filmiku z właśnie Minecrafta.
Daj mi ją.
Bardzo, bardzo, bardzo dawno.
Dobra, dobra, mam piłkę.
No to słuchajcie, postanowiłam nagrać. Okej, no to teraz słuchajcie, musimy troszkę się śpieszyć, bo jak mówiłam wam w jednym odcinku, nie mogę tak bardzo długo nagrywać, minimum 15 minut. Dobra, robimy tak gdzieś 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 4. Może gdzieś 40 klocków chyba, no, chyba tyle wystarczy. Jeszcze trochę. Czekaj. Co?
O tak. Tylko nie bijesz, nie bij mnie. Iko!
Dobra.
Idź.
Co się stało? Co się stało? Hubert? Ani mi się waż zamykać tych drzwi. Ubierz się, bo jest zimno.
Dobra, słuchajcie, bo tu oczywiście w moim domu nie mogą się zamknąć.
Nie, nie jest mi zimno. O, jest mi zimno.
Dobra, chyba tyle zostaczy.
Nie! Mamo!
Dobra, a już się robi noc. Dobra, łóżeczko. Czekaj. Ziemia.
Nie mam. Nie mam.
Dobra, i teraz będzie tutaj, teraz trzeba zrobić 40 bloków. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 1, 2, 3, 4,
Bo.
6, 8. Okej. Dobra. Nie, bo już wyjechałam. Czekaj. Dobra, chyba tutaj jestem w właściwym miejscu, tak. Dobra. No. Dobra, zaraz słuchajcie, chyba będziemy. No właśnie. No i jesteśmy. No i chyba już całe zrobiliśmy. Dobra. No nie wiem, słuchajcie, co tu by sobie jeszcze zrobić, ale możemy gdzieś zrobić drzewa, albo tutaj coś postawić. Możemy tu postawić, poczekajcie, może redstone'a. Albo no bo wiem, może pochodnie. O, chy. O takie weźmiemy, żeby było ładnie. Dobra, a czekajcie, bo tu jednego pominęłam. Dobra, chyba jest już w porządku. No nawet, słuchajcie, jest spoko. Patrzcie, no to tutaj będzie taki mur, żeby tam nie ściągać. No ale i tak będę musiała ściągać. Bo słuchajcie, za bardzo dobrze to się nie znam na przyciskach, bo ja takich dużych budów jeszcze nie dotykałam. Jeszcze nie robiłem, znaczy. Okej. No nie wiem, co tu, słuchajcie, sobie jeszcze dorobić, bo mam jeszcze gdzieś z minutkę. Więc może zrobimy tutaj taką malutką dekorację, tak na szybko.
Okej, słuchajcie, dzisiaj to byłoby na koniec odcinka. Widzimy się w kolejnym odcinku na moim kanale. Pa, pa! Pa, pa!